Na przełomie lat 70. i 80. XX wieku amerykański badacz John Calhoun przeprowadził eksperyment na myszach. I chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o tym eksperymencie. Otóż stworzył dla stada mysz idealne warunki. Myszom nie brakowało niczego. Miały pod dostatkiem jedzenia, wody, materiału do budowy gniazd. Poza tym troszczono się o zdrowie myszy, zapewniono im opiekę weterynaryjną i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem, raj na ziemi. Tak też czasem określa się nawet ten eksperyment. Mysi raj, mysi raj. I jak wam się wydaje, co się stało z tymi myszami? Żyły długo i szczęśliwie, wspaniale się rozwinęły, no przecież zapewniono im doskonałe warunki. Tak mi się wydawało na samym początku. Ale po pewnym czasie w tymże eksperymencie zauważono niepokojące objawy. I te objawy, te skutki całkowicie mnie zaskoczyły, bo były całkowicie niezgodne z moją intuicją. Otóż na samym początku samce przestały umieć bronić swoje własne terytorium. Nastąpił zanik tej umiejętności, umiejętności obrony własnego terytorium. Potem samice zaczęły się zachowywać agresywnie, czyli normalnie, w normalnym środowisku to samce się zachowują agresywnie, a w eksperymencie Calhouna po pewnym czasie samce zatraciły zdolność obrony własnego terytorium, a agresywnie zaczęły się zachowywać samice. W pewnym momencie nastąpił zanik instynktu macierzyńskiego u samic. Matki zaczęły na przykład porzucać swoje potomstwo. Natomiast pod koniec eksperymentu samice przestały w ogóle zachodzić w ciążę, przestały bronić swoje potomstwo. I pod sam koniec już myszy przestały się rozmnażać i skupiły się na zaspokajaniu potrzeb naturalnych, to znaczy zaspokajaniu głodu na przykład, i bez przerwy czyściły futra. I co się stało potem? No oczywiście umarły. Umarły. Cała populacja umarła. Przestali się rozmnażać. Ja wiem, że Calhounowi czasami zarzuca się wadliwą metodologię badań. Niemniej jednak bardzo trudno nie dojść do wniosku, że ten eksperyment jest po prostu przerażający.
Dlatego jest przerażający, że po prostu nie sposób nie zauważyć pewnej analogii. No bo co wam przypomina ta historia? To następstwo zdarzeń. Trzeba chyba być naprawdę ślepym, żeby nie dostrzec tutaj historii społeczeństw w najbogatszych państwach świata. Na przykład zamożne państwa Europy Zachodniej, takie jak Niemcy czy Szwecja, to w tym momencie są po prostu luksusowe domy starców. Te narody zbudowały niesamowity dobrobyt i wydawać by się mogło, że dzięki temu dobrobytowi zbudują wspaniałą przyszłość dla swoich dzieci, będą się rozwijać coraz bardziej i coraz bardziej. A sprawy wyglądają zupełnie inaczej. Kiedy ostatnio byłem w Niemczech, zauważyłem pewną prawidłowość, mianowicie na ulicach Niemki pchają balkoniki, takie rehabilitacyjne balkoniki, a muzułmanki pchają wózki dla dzieci. I to jest kolosalna różnica. Niemcy to kraj ludzi starych i są stopniowo wypierani, są systematycznie wypierani przez młodych imigrantów, głównie z państw muzułmańskich. I to, co powiem, jest przerażające, dlatego że przeraża tutaj sekwencja wydarzeń. Ona jest taka sama jak w przypadku myszy. Najpierw dobrobyt. Tak duży dobrobyt, że każda niemiecka rodzina mogłaby być rodziną wielodzietną. Stać ich na to. I nawet gdyby mieli po 5 dzieci, to każde z tych dzieci opływałoby we wszystko. Po drugie, wycofanie się mężczyzn. I tutaj bardzo znamienne było pewne wydarzenie, które miało miejsce w 2015 roku w Kolonii. Na Deutsche Welle przeczytałem niesamowity artykuł. Artykuł pod tytułem Sylwester 2015. Noc, która zmieniła Niemcy. Posłuchajcie fragmentu tego artykułu. Setki mężczyzn, wiele rąk na pośladkach, piersiach, w torbach, palce wpychane między nogi, zdzierane z ciała ubrania. Takie szczegóły pojawiają się w relacji ofiar sylwestrowej nocy 2015 roku w Kolonii. Wobec brutalnych ataków policja była bezradna. Policja była bezradna. Oczywiście ten artykuł jest o skandalu, który miał miejsce w 2015 roku podczas zabawy sylwestrowej na świeżym powietrzu w Kolonii.
Grupa imigrantów otoczyła Niemki, które bawiły się podczas tej zabawy i zaczęli zrywać z nich ubrania, a potem je obmacywać. I co się okazało? Partnerzy tych kobiet, mężowie czy tam narzeczeni, przyglądali się temu biernie. Kiedy czytałem tę relację, zastanawiałem się, no tak, oni to zrobili, teraz ilu będzie zabitych, ilu będzie rannych. Okazuje się, że ani jednego. To znaczy ci ludzie zrywali ubrania z tych kobiet, a mężczyźni, którzy byli powołani, w sposób naturalny są powołani do obrony swoich kobiet, przypatrywali się temu biernie. Mało tego, nawet policja, która była na miejscu, chociaż uzbrojona, jak pisze ten artykuł, była bezradna. Co to znaczy bezradna? To znaczy nie wiedzieli, co zrobić. Nie wiedzieli, co zrobić. Bali się zareagować. Oczywiście, kiedy sobie popatrzymy na sytuację w krajach zachodnich, to oprócz coraz większej rzeszy całkowicie bezradnych, zdezorientowanych mężczyzn, widzimy, że się tak wyrażę, stado kobiet coraz bardziej wulgarnych, coraz bardziej agresywnych. No spójrzcie chociażby na tak zwane marsze czarne na naszych ulicach, gdzie młode kobiety zachowują się skrajnie wulgarnie, skrajnie agresywnie i są w stanie na przykład zaatakować kordon policji. Do tego dochodzi awersja do macierzyństwa, wrogość do własnego potomstwa, która się na przykład wyraża w propagowaniu tak zwanej aborcji na żądanie. Niektórym z was się wydaje, że to jest prawo kobiety i że to jest coś normalnego. Nie, to nie jest coś normalnego. Każdy gatunek dąży do jak największego rozprzestrzeniania się. I gatunek, który sam wytwarza mechanizm, żeby się nie rozprzestrzeniać, ale żeby zabijać własne potomstwo, to nie jest coś normalnego. Już nie chodzi nawet o prawo Boże. Już nie chodzi o prawo Boże. Chociażby weźmy prawa natury, prawa przyrody. Nigdzie w przyrodzie nie zobaczycie czegoś takiego, żeby jakiś gatunek dążył do zniszczenia własnego potomstwa. W końcu zanik instynktu macierzyńskiego, a na sam koniec skupienie się na wygodnym życiu. W przypadku myszy to było takie nieustanne czyszczenie własnego futra. W przypadku ludzi, no to zapewnianie sobie coraz bardziej wymyślnych przyjemności, coraz większej garderoby, coraz liczniejszych kosmetyków i tak dalej, i tak dalej. A co będzie skutkiem? Skutkiem będzie śmierć. No dobrze, ale co to wszystko ma wspólnego z Biblią? Otóż Biblia mówi, że aby człowiek mógł się rozwijać, mało tego, żeby człowiek mógł w ogóle przetrwać, to musi się mierzyć w swoim życiu z trudnościami. I o tym dzisiaj porozmawiamy. Przy mikrofonie Przemysław Gola ze Szkoły Biblijnej Hosanna, a wysłuchacie biblijnego podcastu. Chciałem też przy okazji pozdrowić słuchaczy Poniedziałku z Biblią. Chciałbym wam dzisiaj przeczytać pierwsze 4 wersy z pierwszego rozdziału listu Jakuba. Posłuchajcie. Jakub pisze tak. Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa, posyła radosne pozdrowienie 12 plemionom w diasporze. Bracia moi, przyjmujcie z wielką radością różne doświadczenia, jakie was spotykają. Wiedzcie, że próba waszej wiary rodzi wytrwałość, a wytrwałość niech was prowadzi ku dojrzałości, abyście byli w pełni doskonali, bez najmniejszej wady czy skazy. Koniec cytatu. Kochani, o co tutaj chodzi? Jakub zaczyna od pozdrowienia. Przedstawia się jako sługa Boga i sługa Jezusa Chrystusa. Sługa, wbrew pozorom, to bardzo zaszczytny tytuł. Generalnie możesz być w życiu kimś, kto realizuje swoje własne pomysły na życie i możesz się w ten sposób zajmować za przeproszeniem pierdołami, a możesz stać się sługą Jezusa Chrystusa i wypełniać na ziemi dzieło, jakie przeznaczył dla ciebie władca tego wszechświata. I chcę cię zapewnić, że bycie sługą Boga więcej znaczy niż bycie prezesem Orlenu. Dlatego Obajtek dzisiaj jest, a jutro go nie będzie. I na nic mu się zda jego cwaniakowanie. Ale kto służy Bogu, ten trwa na wieki, a jego dzieła mają znaczenie wieczne. I ten Jakub, który się tak przedstawia jako sługa Boga, pisze do 12 pokoleń w diasporze. Diaspora to inaczej rozproszenie. Zatem Jakub pisze do wszystkich chrześcijan, którzy są rozproszeni po całym świecie. A teraz zwróćcie uwagę na to, co im pisze. Otóż pisze niesamowitą rzecz. Gdybym ci nie powiedział o eksperymencie Calhouna, to chyba byś mi nie uwierzył. Posłuchaj jeszcze raz, co napisał Jakub. Przyjmujcie z wielką radością różne doświadczenia, jakie was spotykają.
To znaczy, mamy się cieszyć za każdym razem, kiedy napotykamy w życiu jakąś trudność. Brak trudności dzisiaj to jest przerażająca wizja przyszłości, ponieważ idealny komfort prowadzi do wynaturzenia, degeneracji i zwiastuje śmierć. Trudności rozwijają, trudności pozwalają przetrwać. I wiedzą o tym pastorzy w Chinach. Patrzą na zgniły kościół Zachodu, kościół, który nic nie może, niczego nie głosi i którym już nikt się nie interesuje. Oni patrzą na ten zgniły kościół, który nie zaznał prześladowań od kilkudziesięciu lat i są przerażeni. Ale czym oni są przerażeni? Czy są przerażeni prześladowaniami, które ich spotykają? Nie. Oni są przerażeni tym, że prześladowania mogą się w Chinach skończyć. I ten wspaniały, wielomilionowy chiński kościół może skończyć tak, jak ten europejski. Oni już to rozumieją. I ty też musisz to zrozumieć. Dlatego Bóg cię poucza. Widzisz nadchodzącą trudność w życiu? Nie smuć się. Ale nie chodzi tylko o brak smutku. Ty masz się cieszyć z powodu trudności. Bo jak już powiedziałem, brak trudności to śmierć, a dzielne stawianie czoła trudnościom to rozwój i zapowiedź chwały. Dlatego Jakub pisze: wiedzcie, że próba waszej wiary rodzi wytrwałość, a wytrwałość niech was prowadzi ku dojrzałości, abyście byli w pełni doskonali, bez najmniejszej wady czy skazy. Kochani, w życiu nie chodzi o to, aby przejść przez życie komfortowo, a potem umrzeć i żeby została po was garstka prochu. W życiu chodzi o to, żebyście się stali mężnymi sługami Boga. A do tego potrzebna jest dojrzałość. A do dojrzałości potrzebna jest wytrwałość. A wytrwałość wyrabia się w walce. Bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą. Musisz stanąć w swoim życiu do walki. Nie masz unikać problemów, nie masz ich obchodzić, ale masz stawiać im czoła. Kiedy się pojawiają, masz stanąć do walki i cieszyć się niezmiernie z tego, że możesz tę walkę stoczyć, ponieważ ta walka pozwoli ci nie tylko przetrwać, ale uczyni z ciebie wielką postać w oczach samego Boga.
Następnym razem, kiedy na horyzoncie twojego życia pojawią się trudności, zacznij skakać do góry z radości, ze szczęścia, bo to znaczy, że Bóg zamierza z tobą współdziałać, aby ocalić twoje życie i uczynić z ciebie kogoś wspaniałego. W przeciwnym razie czeka cię los myszy z eksperymentu Calhouna. To wszystko na dzisiaj. W międzyczasie chciałbym cię zaprosić na naszą stronę internetową www.j1213.org. Znajdziecie tam masę różnych materiałów, które pozwolą wam lepiej zrozumieć Pismo Święte. A tymczasem zapraszam was za tydzień. Do usłyszenia z Panem Bogiem.